W tym filmie pokazujemy różne warianty montażu oraz podstawowy proces instalacji pomp ciepła Helox jedenaście i szesnaście firmy Novelan. Szczegółowe informacje na temat instalacji, bezpieczeństwa i montażu można znaleźć w instrukcji obsługi pompy ciepła, sterownika i wybranych akcesoriów. Należy się z nimi zapoznać i przestrzegać zawartych w nich wytycznych. Podstawowe informacje dotyczące instalacji. Helox jedenaście i szesnaście muszą być instalowane na przygotowanym podłożu, bezpośrednio na fundamencie lub na dedykowanym uchwycie podłogowym. Montaż na ścianie jest niewskazany. Należy zachować odpowiednie odległości bezpieczeństwa i obsługi, które można znaleźć w planach instalacji. Przykładami takich wytycznych są minimalne odległości od drzwi, okien, szybów świetlnych, gniazd i innych elementów. Jeśli urządzenie jest instalowane na otwartej przestrzeni, należy je umieścić w poprzek głównego kierunku wiatru lub zapewnić osłonę przeciwwiatrową. Przepływ powietrza przez urządzenie nie powinien być zakłócony. Przepływ bardzo zimnego powietrza przez urządzenie może prowadzić do oblodzenia powstającego przed jednostką, co należy wziąć pod uwagę w odniesieniu do roślin, ścieżek i miejsc siedzących. Mimo że Helox jest bardzo cichą pompą ciepła, w fazie planowania należy uwzględnić wymagania dotyczące ochrony przed hałasem, obowiązujące w danym kraju. Lokalizacja pompy ciepła będzie miała wpływ na emisję hałasu. Na przykład zainstalowanie jej w narożniku może prowadzić do intensyfikacji dźwięków wydawanych przez urządzenie. Zakres dostawy i transport. Pompa ciepła jest dostarczana zapakowana na palecie. Jest zabezpieczona blokadami transportowymi. Wewnątrz urządzenia znajduje się również kilka blokad transportowych, które należy usunąć przed uruchomieniem. Tam znajdziesz również pudełko z różnymi akcesoriami. Na górze pompy ciepła znajdziesz dokumenty techniczne, a także cztery pasy transportowe z pasującymi śrubami. Paski można przymocować do urządzenia za pomocą śrub. W ten sposób pompę ciepła mogą przenosić cztery osoby. Podczas przenoszenia upewnij się, że urządzenie nie jest przechylone o więcej niż czterdzieści pięć stopni, aby uniknąć uszkodzenia sprężarki. Montaż na wsporniku podłogowym. Nasz wspornik podłogowy zapewnia optymalną ochronę pompy ciepła przed wilgocią i brudem oraz dobrą dostępność serwisową. W zależności od wymagań może być w wersji z częściową lub pełną obudową.
Jeśli podłączenie do jednostki wewnętrznej ma być wykonane nadziemnie, stosuje się kanał ścienny. Do niezbędnego odsprzęgania drgań oferujemy izolowane rury faliste, wyposażone w odpowiednie przyłącza. Powrót z systemu grzewczego podłączony jest do już zintegrowanego osadnika zanieczyszczeń na skraplaczu, skąd następuje przepływ do separatora mikropęcherzyków. Do podłączenia elektrycznego należy użyć odpowiednich kanałów kablowych. W przypadku kabli prowadzonych do wnętrza pompy ciepła należy wykorzystać wbudowany zestaw przyłączy elektrycznych. Kondensat z pompy ciepła może być odprowadzany do domu za pomocą dołączonych rur, gdzie dalej za pośrednictwem syfonu trafi do sieci kanalizacyjnej. Wszystkie przepusty są następnie izolowane, a otwory zamykane za pomocą dostarczonego materiału uszczelniającego. Kondensat może być również odprowadzany do warstwy drenażowej na głębokości niezamarzającej. Możliwe jest również podłączenie do kanału zewnętrznego za pomocą syfonu. Obudowa kanału ściennego zapewnia atrakcyjny wygląd w połączeniu z obudową wspornika podłogowego. Połączenie podziemne. W przypadku połączenia podziemnego odpowiednie rury łączeniowe lub złącza elastyczne układane są w ziemi i fundamencie. Następnie wciska się lub przeciąga nasz wstępnie zmontowany hydrauliczny przewód przyłączeniowy, który oferujemy w różnych długościach. Aby zapewnić szczelne wejście do budynku, proponujemy odpowiednie podziemne kanały ścienne. Istnieje również możliwość montażu uszczelniającego mankietu, który można stosować zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz budynku. Następny zestaw przyłączeniowy umożliwia przyspieszenie podłączenia pompy ciepła. W przypadku nowych budynków możliwe jest również przeprowadzenie rur przez płytę podłogową. Montaż bezpośrednio na fundamencie. Aby ograniczyć wysokość instalacji, pompę ciepła można zamontować bezpośrednio na fundamencie. Ten typ montażu należy wybrać tylko wtedy, gdy upewniono się, że u podstawy pompy ciepła nie będzie gromadzić się woda, śnieg, brud ani nic podobnego. W takim przypadku stosuje się podziemne połączenie z jednostką wewnętrzną, ze stałymi wgłębieniami w fundamencie, które są określone w planach instalacji. Pompa ciepła musi być zabezpieczona za pomocą dostępnego jako akcesorium zaczepu zabezpieczającego.
Mamy nadzieję, że informacje zawarte w filmie były pomocne i życzymy Państwu powodzenia w instalacji Novelan jedenaście i szesnaście. Szczegóły dotyczące podłączania jednostek wewnętrznych przedstawiono w osobnym filmie, do obejrzenia którego serdecznie zapraszamy.